Lampę.
Dobrze widzisz w tym?
Ciemnawo trochę.
Ciemno?
Orange dobrze wie, że telefony mają wrogów.
Arek, zapal światło.
Dlatego dają ci darmowe ubezpieczenie telefonu w zniszczonej odzieży, żeby jego strata nie była takim wielkim alarmem. Dziś zmienię się z Orange. Wypróbuj majonez Hellmann's Sandwich w nowej butelce do wyciskania.
Patrz się, patrz. Lenka.
Dobre. Dziel się swoimi sandwichowymi pomysłami na www.hellmann's.pl.
Lenuś.
Hellmann's inspiruje.
Niemożliwe? Wszystko jest możliwe. Teraz dajemy Ci aż 1000 minut do wszystkich w sieci za jedyne 9 zł. Może dołącz więcej.
<laughs>
Dołącz do tylko w Erze.
To już przegryź jedno!
A nagrywasz?
Ale ława idzie.
Uczta dom żeby być kobietą.
Jata! Wiesz, że taka wioska jest kurwa Jata? Ja też jej nigdy nie widziałem.
10 mega z telewizją cyfrową, a najlepsze kanały HD.
Jezu, zobacz.
Jata.
Ładowarka
Zobacz, kurwa,
No, Jata, co?
Dialog 801 700 700. Obi otwiera sezon na ogród.
Milena.
Czas na zakupy.
U nas na Wielkanoc króluje barszcz biały Winiary. Dodaję do niego chrzan, śmietanę i oczywiście jajko.
Przylepij do jej.
Będziecie brać na święta urlopy szalne?
Na Wielkanoc musi być barszcz biały.
Które święto?
Wielkanoc.
A jak
Po chuj.
A dwa.
jest u was?
Nie wiem.
U nas?
Milenka.
Na Wielkanoc od lat jest żurek Winiary. Pyszny, w sam raz kwaśny. A dla moich chłopaków koniecznie w chlebie. Jak Wielkanoc, to z żurkiem Winiary.
Żurek czy barszcz biały? Głosuj na winiary.pl.
Masz tu Kryśka swój telefon? Daj mi Oldzika. No to daj mi.
Co robisz?
A gdyby tak wzbogacić życie o łagodność kawy Dawek Birds Gold?
Masz, Lenuś.
Pokaż.
Poczuć, jak delikatny smak zamienia każdą chwilę w drogocenny moment.
Pokaż. Gry napierdala, no.
Ła.
Pełna smaku i delikatna jak żadna inna kawa Gold.
Karolina!
Dawek Birds Gold. Dla wtajemniczonych.
Patrz, aż.